Cześć, z tej strony Tomek Dobosz z Gildia TV. Witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj pokażę Wam World of Tanks Rush. To jest analogowa, karciana wersja wielkiego, wielkiego komputerowego hitu World of Tanks. W WOTA na komputerach zagrywają się miliony ludzi. Miliony czołgów jeżdżą po wirtualnych polach, polach bitew, walczą o bazy i rozwalają się nawzajem. Czy karcianka wydana w Polsce przez Rebel, który udostępnił grę do recenzji, dzięki wielkie, czy ta karcianka jest w stanie utrzymać tempo i dorównać, no może nie dorównać, tak, ale zbliżyć się do komputerowego pierwowzoru i dać równie wielką frajdę? Zaraz zobaczycie. A na koniec materiału będę miał dla Was konkurs, ponieważ to pudełko zawiera również kod na specjalny promocyjny czołg do gry komputerowej. Jeżeli chcecie ten czołg, jeżeli chcecie kod, to wytrzymajcie do końca i zobaczcie, co trzeba zrobić, żeby mieć na niego szansę. To co? Do stołu, zobaczymy, jak się gra, a potem wrócimy i spróbuję to podsumować. Roll out! Okej, <clears throat> tak wygląda World of Tanks Rush rozłożony na trzy osoby. Znaczy, dobra, udaje to rozłożenie na trzy osoby. Nie dość, że jest skompaktowane na maksa, żeby się zmieściło w kadrze, no to jeszcze tu jest obszar tylko jednego gracza. Dobra, co mamy? Po pierwsze, każdy gracz dostaje trzy karty bazy. One wyglądają w ten sposób i jest to coś, co po prostu leży przed graczem na stole. Dodatkowo rękę sześciu kart, na które składają się karty podstawowe, startowe. One tam dużo rzeczy nie robią. Dalej, to jest coś, co dostaje gracz. Ewentualnie ktoś jeszcze dostaje z kartę pierwszego gracza i każdy może dostać taką kartę pomocy, gdzie są wyjaśnione specjalne zdolności niektórych kart. Dodatkowo na stole leżą. Tutaj mamy medale poszczególnych krajów, które będziemy zdobywać w trakcie gry, które będą dawały nam punkty. Obok nich leżą tak zwane achievementy. To są specjalne karty, które na końcu gry przynoszą również punkty za specjalne osiągnięcia, jakimi możemy się pochwalić. W tym miejscu leży talia kart, z której gracze będą kupować nowe karty do swojej talii. I tutaj zawsze mamy wyłożone 4 karty, tak zwaną rezerwę. To te karty są dostępne dla graczy do wykupienia. No i mamy kartę, która oznacza graveyard, cmentarzysko, gdzie odrzucane są zużyte karty, ale to jest takie cmentarzysko ostateczne, nie jest to discard, ale tutaj, przepraszam, tutaj są odrzucane karty zupełnie zniszczone, których już nie będziemy w trakcie gry używać. No dobra, jak to się gra? Po pierwsze, każdy gracz na początku tury ciągnie 3 karty na rękę i tymi kartami będzie mógł zagrywać. To jest moja ręka początkowa, więc oczywiście mam 3 słabiutkie karty. Te karty pozwalają mi zdobyć zasoby i za te zasoby kupić jakiś czołg, jakąś jednostkę, kartę tutaj z rezerwy. Karty zagrywam tak jak w każdym deck buildingu. Bam, biorę sobie 3 zasoby, no i mogę coś kupić. Popatrzmy sobie na przykładowy czołg, który można zakupić, przykładową kartę. Tutaj mamy koszt tejże karty, wynosi akurat 3 monety, więc za tą rękę mógłbym ją kupić. To jest liczba zasobów, jakie ta karta daje, kiedy dostaniemy ją na rękę i będziemy zagrywać jako zasób. Tutaj na środku są czasami ikonki zdolności specjalnych. Może być jedna, może być więcej, może ich nie być w ogóle. Jeżeli tych zdolności jest więcej niż jedna i będziemy chcieli ich użyć, to gracz musi rozpatrzyć wszystkie zdolności od lewej do prawej w kolejności. Tutaj mamy kraj, z jakiego pochodzi dana jednostka. Kraje są 4. Mamy Francję, mamy Stany Zjednoczone, to są szare takie karty, niemieckie zielone, i Związek Radziecki, jednostki czerwone. Dobra, patrzymy dalej. Nazwa czołgu, czy też jednostki, fajny, bardzo ładny rysunek. To jest oznaczenie rodzaju jednostki, różne czołgi, różne działa, różne jednostki pomocnicze oraz czasem są tu dwie liczby. Pierwszą cyfrą jest atak, drugą cyfrą jest obrona. No i kupujemy sobie kartę. Powiedzmy, że kupię tę kartę. To idzie wszystko oczywiście na discard. Karty są uzupełniane. Następnie po turze każdego gracza ostatnia z kart znowu spada na discard. Wystawiana jest kolejna. Gracz w swojej turze może kupić tylko jedną kartę, chyba że zagra jakieś specjalne zdolności, które pozwalają mu kupić tych kart więcej. No i na końcu oczywiście bierze kolejne trzy karty do ręki i tak się to toczy. Kartę z ręki można zagrać na trzy sposoby. Pierwszym sposobem jest ten, który przed chwilą zobaczyliście, czyli zagrywam, sumuję zasoby i za te zasoby coś kupuję z rezerwy. Drugi sposób zagrania karty to zagranie karty dla tych właśnie zdolności specjalnych, które są tutaj na dole. Kartę zagrywam, wykonuję zdolności specjalne i następnie, jeżeli taka karta posiada jakąś wartość obrony, to karta ta trafia na jedną z moich baz i będzie broniła tejże bazy. Na każdej bazie może być tylko jeden obrońca, czyli jeżeli wystawiam nowego, to muszę wystawić go na bazę, która jest pusta. Jeżeli takiej bazy nie mam, to wybieram którąś już bronioną i wymieniam obrońcę, czyli tego, który jest, odrzucam na discard, a nowy jest kładziony na bazie. Trzecia metoda zagrywania kart to zagranie karty celem ataku. Jeżeli karta posiada wartość ataku, mogę ją zagrać, aby zaatakować bazę przeciwnika bądź czołg, czy też jednostkę, która tę bazę chroni. Nie można zaatakować bazy samej, która jest chroniona. Atak jest bardzo prosty. Zagrywamy kartę, patrzymy, jaką ma wartość ataku, porównujemy z wartością obrony jednostki przeciwnika. Jeżeli nasza wartość ataku jest mniejsza niż wartość obrony przeciwnika, przeciwnik zostaje zatapowany, czyli zostaje uszkodzony.
Jeżeli nie był uszkodzony, jeżeli był uszkodzony, zostaje zniszczony, czyli każda jednostka może przyjąć jakby dwie rany. Baza zawsze dostaje dwa obrażenia, nawet niezależnie od tego, kto ją atakuje, no, znaczy chyba że jest to bardzo ciężki czołg, taki jak na przykład ten T-29, o ile dobrze kojarzę, to jest właśnie ciężki czołg. Takie czołgi niszczą bazę jednym strzałem, ale tak. Więc strzelamy, jeżeli nasz atak jest większy od lub równy wytrzymałości przeciwnika, to niszczymy jego jednostkę. Możemy zagrać, to jest tak, zagrywamy jedną kartę. Dalej możemy zagrać drugi czołg, aby dalej atakował kolejną jednostkę innego gracza, inną bazę, ale ten czołg musi być z tego samego kraju, co ten pierwszy, czyli w tym przypadku musiałbym zagrać drugi czołg ze Związku Radzieckiego. Po ataku gracz atakujący, jeżeli zniszczył jakąś jednostkę przeciwnika, otrzymuje medale. Tyle medali, ile jednostek zniszczył. Te medale są o wartości 1 i 2. 1 za 1, 2 za dwie jednostki. Medale dostajemy tej narodowości, jakiej były czołgi użyte do ataku. Jeżeli zniszczymy bazę przeciwnika, dostajemy tę bazę do ręki, znaczy do discardu. Ta baza jest warta ileś tam punktów zwycięstwa na koniec gry. Medale również, jedynki 1, dwójki 2. I tak walczymy aż do momentu, kiedy jeden z graczy straci wszystkie trzy bazy. W momencie, kiedy tracimy bazę, nie można jej odbudować, jest stracona i koniec. Bądź kiedy wyczerpie się jeden stos medali jedynek. Wtedy gra się kończy i następuje liczenie punktów. Punkty dostajemy oczywiście za bazy, oczywiście za medale, ale również za osiągnięcia. I zobaczcie, baza jest warta 3 punkty, taka zniszczona. Natomiast osiągnięcie na koniec gry jest warte aż 5 punktów. I tych osiągnięć jest wiele różnych. Na przykład to osiągnięcie dostaje ktoś, kto ma najwięcej medali francuskich w deku. Tu medali amerykańskich, medali niemieckich, najwięcej czołgów danego rodzaju, najwięcej medali Związku Radzieckiego, najwięcej ciężkich czołgów. Tam mamy najwięcej zniszczonych baz, tu jest najwięcej kart w deku i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie wystarczy jakby tylko lecieć i niszczyć wszystko, co popadnie. Trzeba również patrzeć na to, co jest wyłożone, jakie osiągnięcia i w jaki sposób rozbudowywać swój deck, rozbudowywać swoją karty, na przykład medali, jakimi czołgami atakować. To jeszcze Wam pokażę na szybko kilka kart z deka. Bardzo, bardzo podobają mi się grafiki. Są naprawdę bardzo fajne. Te czołgi ślicznie wyglądają. To nie jest byle jaka grafika. Mamy tutaj... Podejrzewam, że wielbiciele World of Tanks komputerowego to jeszcze bardziej docenią niż ja, który grał w to bardzo, bardzo krótko. No dobra, tyle jeżeli chodzi o World of Tanks. Zapraszam Was na podsumowanie. No dobra, wróciliśmy z placu boju. Co mogę powiedzieć o World of Tanks Rush? Po pierwsze, ta gra nie jest tak szybka, tak dynamiczna, jak można by się spodziewać, jeżeli grało się w komputerowy pierwowzór. Ten podtytuł Rush jest leciutko mylący. Znaczy, on powstał dlatego, że twórcy tej gry chcieli premiować grę agresywną, gdzie atakujemy innych graczy. Nie wiem, czy do końca to wyszło. Mam dwa problemy z tą grą. Po pierwsze, twórcy mówią, że premiują walkę, premiują atak na innych graczy. Ale jeżeli chcemy zagrać kartę dla specjalnej zdolności, która wspomoże nasz batalion, która wspomoże nasz garaż, to w zasadzie mam takie poczucie, że oddajemy punkty przeciwnikowi, bo zagrywamy kartę dla specjalnej zdolności i jeżeli ma ona wartość obrony, to kładziemy ją na bazę. A jeżeli położymy coś na bazę, to w zasadzie natychmiast to zginie w jakikolwiek sposób i da punkty przeciwnikowi. A co za tym idzie, może go przybliżyć mocno do zwycięstwa, nie za sam fakt zdobycia jednego czy tam dwóch punktów, ale dodatkowo za ewentualne wypełnianie achievementów. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, z którą miałem problem, bo on zniknął w trakcie gry, to fakt, że na rękę bierzemy tylko 3 karty. W innych deckbuildingach tych kart bierzemy sporo, 5, 6. I kiedy zaczynamy zagrywać kombosy, kiedy zaczynamy zagrywać jakieś układy, to czuć tę potęgę, kiedy zbieramy masę punktów, nie wiem, punktów do ataków Legendary, czy punktów zakupów, bodajże chociażby w Dominionie, tak?
masa. W pewnym momencie, jak już rozbudujemy ten deck, jak dobrze pociągniemy karty, to jest ten power. A to mamy trzy karty, może czasami czwartą, czy tam piątą, jeżeli sobie zagramy kartę, która pozwala nam dociągnąć te inne karty, kolejne karty z garażu. I w zasadzie to jest takie meh. Bardzo mało mamy na ręku, bardzo mało możemy zagrać. Jeden, dwa czołgi do ataku, co tak naprawdę w zupełności wystarczy momentami. I to jest, to jakby przeważyło tą moją niechęć do tego mechanizmu. Bo okej, tych kart jest mało, czujemy się słabo z zagrywaniem nawet dla zasobów, żeby coś kupić, ale kiedy już zbierzemy rękę na atak, żeby zaatakować wrogą bazę czy wrogie czołgi, to nawet te dwie karty ataku, dwa czołgi, dwie jednostki, czuć, że one wystarczą, że to jest okej. Że więcej w zasadzie, gdyby można było ciągnąć tych kart i zagrywać, to by było zbyt, przy obecnej mechanice, przy obecnych zasadach zbyt przegięte i ta walka zbyt szybko by się kończyła jakąś totalną masakrą innych graczy. Mimo wszystko te trzy karty to jest dobry wybór, jest ok, chociaż na początku to się ciągnie, bo ciężko kupić sobie coś lepszego. Bardzo ciekawy dla mnie jest ten pomysł z achievementami, które w zasadzie są więcej warte niż zniszczone jednostki, czy nawet same medale. To czasem troszeczkę jakby gryzie się, tak? Atakuje dużo, zniszczyłem wiele jednostek, mam mnóstwo medali, ale przegrywam, bo ktoś miał większy deck, bo ktoś miał więcej czołgów jednego rodzaju niż ja. I to tak czasami jest... Mechanizm jest ciekawy, mechanizm zmusza do pewnego myślenia, ale z drugiej strony mam wrażenie, że czasami gra kończy się niesprawiedliwie, bo premiuje tych, co niekoniecznie faktycznie dużo atakowali, dużo niszczyli, tylko tych, co, nie wiem, kupili sobie więcej czołgów jednego rodzaju, dotali i dzięki temu mają więcej punktów. Ten sam problem mam z faktem, że baza przeciwnika wchodzi do deku i nam ten dek blokuje. Bardzo, bardzo słabe rozwiązanie. Tłumaczenie twórców o tym, że logistyka, że coś nie do końca do mnie trafia. Tak czy inaczej, World of Tanks Rush, pomimo tego, że no może nie oddaje tych realiów, które są w grze komputerowej, jest bardzo fajne. Dla miłośników komputerowego WOTA Być może jest to fajna propozycja, bo mogą tymi czołgami, które normalnie trzymają w garażu, zagrać nieco, nieco inaczej. A dla miłośników deck buildingu zawsze trochę coś innego, bo to jest chyba pierwszy deck building, w który ja grałem przynajmniej, tak? Pewnie są inne, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale to jest pierwszy deck building, w który grałem, gdzie jest taki bezpośredni atak gracz na gracza, gdzie nie kupujemy sobie punktów zwycięstwa za jakieś monety czy coś, tylko gdzie faktycznie łoimy innych graczy, atakujemy, niszczymy im karty non-stop, non-stop, żeby zdobyć punkty. I to jest bardzo takie fajne, nowe, dla mnie przynajmniej i sycące, jeżeli można tak powiedzieć. No dobra. Tyle na temat Rusha. Obiecałem wam konkursik na kodzik, który tam jest. Sprawa jest prosta, nie będę was o nic pytał, nie będę wam zadawał podchwytliwych zagadek. Napiszcie mi po prostu w komentarzach, dlaczego chcecie ten kod. Po co on jest wam potrzebny? Czy zrobicie z niego użytek? Jaki zrobicie z niego użytek? Dlaczego to wy powinniście go dostać? No i co? I zobaczymy. Ktoś, kto przekona mnie, dostanie ten kod. Jeżeli nikt mnie nie przekona z miejsca, to wylosuję kogoś, kto miał najfajniejszy, spośród takiej puli najfajniejszych wpisów. Zobaczymy, kto dostanie czołg, który się nazywa... Nie pamiętam jak. <laughs> Dobra. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do moich kolejnych materiałów. Pamiętajcie o konkursie. Rozwiążę go za tydzień, czyli nie z kolejnym materiałem, ale jeszcze z następnym. Wtedy rozwiążę ten konkurs i zobaczymy, kto dostanie nowego czołga do wota. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczyska.